Niejednoznaczne odpowiedzi po niemiecku. Lubisz szpinak? Magst du Spinat? Tak i nie. Czasami lubię szpinak. Jein. Ich mag Spinat manchmal. Potrafisz wcześnie wstać? Kannst du früh aufstehen? Tak i nie. Czasami potrafię wcześnie wstać. Jein. Ich kann früh aufstehen manchmal. Masz czas jutro? Hast du Zeit morgen? Jesz warzywa? Isst du Gemüse? Tak i nie. Jem czasami warzywa. Jein. Ich esse manchmal Gemüse. Pójdziesz jutro do kina? Kommst du morgen ins Kino? Może. Być może pójdę do kina. Vielleicht. Ich gehe vielleicht ins Kino. Idziesz do kina? Gehst du ins Kino? Może. Vielleicht. Pójdziesz dzisiaj pływać? Gehst du heute schwimmen? Może. Być może pójdę dzisiaj popływać. Vielleicht. Ich gehe heute schwimmen, vielleicht. Uczysz się dziś niemieckiego? Lernst du heute Deutsch? Może. Być może uczę się dziś niemieckiego. Vielleicht. Ich lerne heute Deutsch, vielleicht. Lubisz kawę? Magst du Kaffee? Tak i nie. Czasami lubię kawę. Jein. Ich mag Kaffee manchmal. Odwiedzisz przyjaciół? Besuchst du deine Freunde? Może, być może odwiedzę przyjaciół. Vielleicht. Ich besuche meine Freunde, vielleicht. Grasz na instrumencie? Spielst du ein Instrument? Tak i nie. Czasami gram na instrumencie. Jein. Ich spiele manchmal ein Instrument. Pójdziesz popływać? Gehst du schwimmen? Może. Być może pójdę podpływać. Vielleicht. Ich gehe schwimmen vielleicht.